A, a, a pan o przy, przedłużenie prawa jazdy, tak? Proszę, niech pan pokaże, czy pan się nadaje. Wie pan, Raptus to ja rozumiem, ale żeby pan tak pajacował w tym wieku? Już za gro... normalnie za grosz jakiegoś, wie pan, takiego... Wstyd! Wstyd! Do widzenia panu. D- do widzenia! Kurde, mówić muszę, nie, nie będzie jeździł, bo ma żółte papiery, to dalej kolejny dzień się będzie dobijał. No mądry to... Przestań! Co za człowiek normalnie. Ale inteligencja jest w tym narodzie. Boże kochany! Przestań! Hey, mister! What are you doing, eh? What are you doing? Stop! I talking stop! Stop! Yeah, thank you. Thank you! Dzień dobry, a pan tutaj? Słucham pana.
Auć. Pierdolony.
Mhm. Doniczka, tak? Jaka?
Doniczka pierdolona.
Co pan chciał? Pra... <laughs> Prawo jazdy? Nie ten pokój. Do końca i w prawo, proszę. Tutaj jest bank nasienia. <laughs> Ale tutaj się pan nie nadaje. Przepraszam. O Jezu.
Dali kurwa jedziesz czy nie? Tym
Ja bym sobie pani jeszcze prosił troszeczkę szybciej, dobrze? Śmiało, śmiało, bo dwadzieścia na godzinę po mieście to jest zdecydowanie za mało, a naprawdę z tyłu może być duża kolejka i kierowcy mogą się naprawdę bardzo niecierpliwić. A po cóż, żebyśmy mieli
fi- Tym Fiatem, dobre, kapiszonie jebany.
tu mieli słuchać jakiś tam bluzg względem pani czy mnie, także troszeczkę szybciej.
Się kurwa rozjedzie.
Ej, Don Juan, co, bez prawka jeździsz, nie zabrali ci ostatnio, co? <laughs> <laughs> Chłopaki, patrzcie tam! trzydzieści lat jazdy na ciężarówce i zobaczcie, co się z kierowcą dzieje.
My life be like.
Co zrobił? A jeździł tam, gdzie mu się podobało, człowieku.
Летит крузак двухсотый, позади крики басоты. Снова.
Coś mu się przyśniło, że traktorem jeździ, czy coś.
Ponad czterysta koni, dziewiętnaście cali felga. Robię szk, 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 weź to powiedz. Lecę sobie bokiem jak żużlowiec. Lecę sobie tak o każdej porze. Pod kołami dym, a z tłumika leci ogień.
Wchodzi patec i znów zabija nudę. Za chwilę inżynier, a póki co jeszcze student. Do tego youtuber i w sumie się nie...
E, tu jeszcze mamy delikwenta, tak? Pan swoim pojazdem przyjechał, tak? Proszę pokazać, co pan umie. I później dopiero pójdziemy na plac. Proszę. Kategoryczny zakaz dawania prawo jazdy. Wykrzyknik trzy razy. Mówiłem panu, proszę przyjść trzeźwy na egzamin, dobrze? Bez jaj, okej?
La da da da.
Mm.